Cześć moi drodzy, tutaj wasza BlueJane. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale i zapraszam na już siedemnasty superaśny BlueJane odcinek z Ekstra Gierasy, która nazywa się Roller Ball sześć. A jakże, a jakże, nowa skórka, nowa skórka dla naszego ogórka. No pewnie, no to rozpoczynamy naszą najwspanialszą na świecie zabawę. O tak. Co tym razem na nas czeka, to temat rzeka. Cóż my tu mamy? Kasiura! Kasiura, Kasiura, Kasiura to nie bzdura. Juhu! Dużo jej tutaj. O, bardzo się cieszę, bardzo się cieszę. O, i do góry. Tak jest. No, nie ociągamy się, nie ociągamy. Kasiurę zbieramy. Wrogów eliminujemy. O, patrzcie, jak się wzbogacamy. Ekstra. O, tak, dużo tego naprawdę. <laughs> No, coraz bliżej, coraz bliżej, coraz bliżej bosiora, tak, moi drodzy. Już niedaleko, niedaleko. O, świetnie. Zaliczamy ten poziomas, te monetowe poziomasy zazwyczaj są dość proste. O, ciekawe co dalej będzie na nas czekać. Pewnie już nie będzie tak łatwo. Zaraz się okaże. Ho, ho, będzie jakaś niespodzianka. O, do widzenia. Do widzenia, do widzenia, do nie zobaczenia. I mamy ekstra zjeżdżalnię, którą dobrze znamy, więc sobie zjeżdżamy. Okej, no, zeskakujemy i... Hmm, co tutaj jest po lewej stronie? Zaraz się okaże, zaraz się okaże. Pewnie dużo monet. Eee, brzeg! Nic ciekawego, koleżanko i kolego. No nic, no to na prawo, na prawo, tam będzie na pewno bardzo ciekawie. O, i... Hejże ho, tak. Patrzcie, wodny świat, wodny świat odejmuje mi lat. O tak, ekstra, hejże ho. I zaliczony checkpointas i mamy muchomora, juhu, juhu, i huśtawa, świetna ta zabawa, no pewnie. O, ratunku, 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 powoli, powoli. O, udało się, je, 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 do widzenia. I monety, monety, orety. Hmm, czy teraz będzie bosioraz? Miejmy nadzieję, miejmy nadzieję, ale się tu fajnie gra, tralalala. Hm, czekamy. Zmieniła się muzyka. Wow! Dzień dobry. Ło, jak ty groźnie wyglądasz, koleżko. Wow! Chyba najbardziej niebezpiecznie ze wszystkich pozostałych bosiorów. O, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Ratunku, ratunku, może się odsunę. O, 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 chyba już wiem, chyba już wiem. Tak, chyba już wiem, chyba już wiem i pyszną bułkę sobie zjem. Ej, nie zdążyłam! Nie zdążyłam, bo się tutaj zagapiłam. O, i co teraz?
Ojej, ratunku, na głowę nie, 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 poddamy się. O, i chlas, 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 idź sobie w las. Ratunku, ratunku, bo nie będzie poczęstunku. E, tam damy radę, damy radę. O, hejże ho, hejże ho, włóczniami w nas by się rzucało. O, ratunku, ratunku, dobra, to już znamy, to już znamy. Nie jesteś nawet trudny. Hmm, ale wygląd to naprawdę masz czaderski. <laughs> Haha. Jej, te rogi i te zębiska. Ho, ho. Ratunku, ratunku. Do widzenia, do widzenia. I ty, wybuchający gość. Chlas! Już połowa życia za tobą, mój drogi. Hmm, no to czekamy, czekamy, bo się nie poddamy. O! Ratunku, ratunku! O! Ej, nie na głowę! Ratunku, uciekamy! Ach, odpoczynek zaliczamy. No niestety, niestety, to nie są kabarety, moi drodzy. O, może teraz. Może teraz nie będzie już tak trudno. Tak, oni zazwyczaj mnie śledzą. Tak. Do widzenia, do widzenia. O, już niewiele, już niewiele nam zostało. Zaraz wypijemy sobie kakao. O, szybko, szybko, szybko. No, czekamy, czekamy. Gdzie to się pojawi? O, dobra, uważaj, uważaj. Skup się. Piło zmyło. O tak, patrzcie, już tak niewiele życia mu zostało. Czekamy, czekamy, bo się nie poddamy. Ratunku! O, coraz więcej tych włóczni i więcej, ale dość powtarzalna to <laughs> zagrywka z twojej strony, mój drogi, dlatego jesteś już skończony. I już został z niego ponownie bury kurz. Ale ekstra, wow! No, nareszcie, nareszcie, przy smacznym, słodkim agreście. O tak, kochani, no to co dalej? Zaraz zobaczymy. Hmm, piło zmyło i... sto trzydzieści sześć. Ej, zaraz, czemu nie ma żadnego paska? Że na przykład y, mamy y, taki i taki poziom do bosiora. O, hmm, ciekawe, bardzo ciekawe. Moi drodzy, nie spotkałam się jeszcze z czymś takim. O kurczę, moi drodzy! O, ratunku, ratunku! O, okej. O, tak, kochani. Zaraz zobaczymy, może przy następnym poziomasie będzie ten pasek dochodzenia do bosiora. Hmm, bo dziwne to jest, prawda? A może hmm, to jest jakiś błąd gry albo co? Hmm, a może wy, moi drodzy, coś na ten temat wiecie i mi pod spodem powiecie? O tak, napiszcie mi w komentarzu jakimś. Moi drodzy, czy to już jest koniec gry i to był ostatni bosioraz? O, póki co, świetnie się gra, tralalala, ekstra ta przygoda. Patrzcie, znowu nie ma tego paska. O, jej, i młyn wodny. Tak, wow. Ciekawe, i teraz tak można w nieskończoność. O!
Widzieliście, jaka to była dla mnie pułapka? Ho, ho. No niestety, niestety, musimy sobie jakoś radzić. O, wiemy, że tam jesteś, kolego. I czekamy już na ciebie. Do widzenia. O, teraz on się zablokował. Haha. Dobra, grochulce. Ratunku, ratunku. Świetnie. O, tak, omijamy, omijamy, bo zestrzelić się nie damy. O, yeah. Potrzebujemy ten głaz. O, toczymy, toczymy, niczego się nie boimy. Do góry, do góry, no bo tam jest klucz, złoty klucz. W sumie wszystko wygląda tak jak poprzednio. O, ratunku, ratunku! Hmm, tylko że nie mamy tego paska. No i kolejnego bosiora zaznaczonego na tym pasku na samym końcu. A to ciekawe, a to ciekawe. O, juhu! Kurcze pieczone. No, zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy. Na razie normalnie się gra. Lecą kolejne levelasy, sto trzydzieści osiem. O, ratunku, ratunku! Tak, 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 trzeba było się odsunąć. O, i znowu ty! Jest bardzo miło mi, kiedy wybuchasz. O tak, proszę bardzo. Hejże ho, hejże ho, na muchomorze byś się skakało. I co? Do góry, do góry się toczymy. O! Moi drodzy, nawet fajna ta skórka, nie sądzicie? O tak. Otwieramy sobie przejście. To już wszystko znamy, więc się świetnie zabawiamy. Patrzcie tylko! Wow! O, to mi się podoba! Kurcze pieczone. sto trzydzieści dziewięć przed nami! Zobaczycie sami! O, i mamy złotą skrzynię. Plus osiemset do monet. No, bardzo dobrze, bardzo dobrze. O, ale ja bym wolała jakiegoś bosiora. Hmm, no dobra, gramy, gramy i się nie ociągamy. Tak jest. No, skrzynio. Tak, pomożesz nam dostać się tam. <laughs> O tak. Do widzenia. O, ratunku, ratunku, checkpointas. Wszystko po staremu. O, jak to się porusza na tych łańcuchach. O, okej, zaliczone. Dobra, i muchomor. Pale, pale, pale! Gra się tutaj doskonale, tylko trzeba uważać. O, tak jest, tak jest i nie ma już łez. Hmm, tak jak już bym gdzieś widziała ten poziomas. Hmm, te niektóre zagadki się chyba mocno już powtarzają. O, kolego, cześć. Dzień dobry. Arbuz? Przecież ciebie już uwolniłam. <laughs> Nawet tobą grałam, twoją skórką. Tak, <laughs> hehe. sto czterdzieści, sto czterdzieści. No to czekamy, czekamy, czy tam jest coś ciekawego jeszcze. O! Kolejny raz nie ma paska. No to do przodu, do przodu, do przodu. O! Juhu! Otworzyło się nam przejście i checkpointas. No! Hejże ho, pale, skrzynie, wszystko po staremu. Hmm, moi drodzy, juhu! O, ratunku!
Tak jest! Ej, chyba nawet nie miał ochoty wybuchnąć. Cześć! Ciebie też już chyba uwolniłam, z tego co dobrze pamiętam. Ale któż by się tym przejmował, moi drodzy? Haha! Ekstra ta przygoda, świetna ta zabawa, kochani! Moi drodzy, czy wam też się wydaje, że to już jest koniec gry i teraz właściwie już możemy grać w nieskończoność, ale niestety nie będzie kolejnych bosiorów? O, jak sądzicie? Też tak macie? Napiszcie mi o tym w komentarzach. A ja w tym miejscu chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Żegna się z wami BlueJane. Cześć, kochani, i do usłyszenia.